Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Jakiś czas temu dostałem telefon z Energa Operator z propozycją zawarcia umowy na 2 lata w związku z podwyżkami cen energii, które nastąpią od połowy 2024 roku. Pani przedstawiła ofertę, dała mi jakieś 2 tygodnie na zastanowienie się. Oczywiście dostałem ofertę na adres e-mail i po 2 tygodniach ponownie dostałem telefon od tej pani. Jeszcze raz przedstawiła warunki. Warunki, które zawierały 2% zniżki, jeżeli tą umowę podpiszę z nimi na 2 lata. No i ja się zgodziłem i po jakimś czasie rozmawiałem tutaj z moim sąsiadem i on wręcz nie chciał uwierzyć, że tak wysoko wzrosną ceny energii i powiedział, że to jest po prostu oszustwo, że ktoś pewnie mnie dzwonił, chciał mnie oszukać. Ja troszeczkę wystraszony zadzwoniłem na drugi dzień do Energii, wziąłem numer telefonu z mojej faktury, zadzwoniłem do nich i okazało się, że faktycznie był taki kontakt, więc <laughs> nie byli to oszuści. A co było w tej umowie, że tak przestraszyło mojego sąsiada i mnie troszeczkę? No słuchajcie, od połowy roku, jak już te wszystkie zniżki, tarcze i tak dalej znikną, to koszt energii elektrycznej wzrośnie drastycznie. Na przykład w taryfie G11 będzie to złoty 22 za kilowatogodzinę, a w mojej taryfie, bo ja mam G12, będzie to złoty 40 chyba 2 albo 44 w taryfie dziennej, a w nocnej 90 kilka groszy, czyli znacznie. Ja ogólnie od tej taryfy nocnej będę odchodził, dlatego że nie chcę tutaj przystosowywać się do życia wedle taryfy, tylko chcę po prostu mieszkać w domu, a ta taryfa troszeczkę wymusza, że muszę prać w takiej godzinie, więc dla mnie to się nie opłaca, więc będę z niej odchodził, dlatego liczę, że złoty 22 będzie mnie kosztować kilowatogodzina energii elektrycznej. I oczywiście, jeżeli nic się nie zmieni i nie zostanie ponownie wprowadzona jakaś tarcza na kolejne pół roku, albo ceny energii elektrycznej nie zostaną ponownie zamrożone na następne pół roku. Dlaczego Energa Operator w ogóle podpisuje takie umowy? Ja zacząłem troszeczkę się interesować tym i okazało się, że Energa ma podpisane umowy ze 169 firmami w naszym okręgu, czyli tam, gdzie Energa jest dystrybutorem energii, mają podpisane z aż tyloma firmami i prawdopodobnie boją się, że osoby zaczną szukać innych operatorów energii elektrycznej, bo w tej umowie było napisane, że jeżeli ja z nimi podpiszę umowę na kolejne 2 lata, to dostanę 2% zniżki na energię elektryczną, czyli w sumie nie tak wiele. Jak bardzo wzrosną moje rachunki, jeżeli cena energii elektrycznej nie zostanie zamrożona i tę ofertę, którą pani przedstawiła, wejdzie w życie? Najprawdopodobniej będzie to od 60 do 70%, ponieważ na energię elektryczną nie składają się tylko i wyłącznie rachunki za energię, ale jest jeszcze przesył, podatki i tego typu sprawy. Wiecie, tam ta lista tych podpunktów jest bardzo, bardzo duża.
Na ten moment moje rachunki oscylują w granicy 600, 500-600 zł na 2 miesiące, więc nie tak dużo, jeżeli chodzi o zużycie energii elektrycznej, no ale ten limit 2000 kWh na pewno mnie nie dotyczy, bo już w zeszłym roku do grudnia chyba miałem 3200 kWh zużytych, więc na pewno ten limit przekroczę i na pewno wskoczę w końcu na tą wyższą stawkę opłat za energię elektryczną. Więc ja 1/3 roku będę płacił na pewno tą wyższą stawkę. Nie wiadomo, czy w przyszłym roku będą też te limity obowiązywać, ale wychodzi na to, że ktoś sobie to chyba bardzo dobrze policzył, co mu się opłaca. Najpierw dadzą nam przez 2/3 roku jakoś tam zaniżoną stawkę, a później w te 3 czy 4 ostatnie miesiące roku będą próbowali to wszystko nadrobić. To oczywiście tylko taka moja teoria. Dajcie znać, czy wy się mieścicie w tym limicie i jak dużo energii elektrycznej zużywacie na rok. I patrząc na to wszystko, co się dzieje z cenami energii elektrycznej, z cenami gazu, które też będą podnoszone i tak jak Wam wspominałem w zeszłym nagraniu o tym, że zakaże się gazu, że od 2027 roku wejdzie dodatkowy podatek ETS 2, który będzie nakładał dodatkową daninę na osoby, które ogrzewają swój dom energią z paliw kopalnych, czyli na przykład na moim przypadku gaz czy to węgiel, będą musiały taki oto podatek opłacać. Dodatkowo od połowy roku znowu mają podnieść cenę za gaz, więc to wszystko zmierza do tego, że Unia Europejska i nasze państwo chce nas przymusić do tego, żebyśmy budowali tak, jak oni chcą, czyli żebyśmy budowali domy energooszczędne, fotowoltaika i żebyśmy najlepiej grzali prądem elektrycznym, a nie tak jak 3 lata temu nas namawiali na to, żeby zakładać kotły gazowe i że będzie tanio, więc wszystko zmierza w tym kierunku. I przepisy, które ogólnie wchodzą, sprawią, że już tylko nielicznych będzie stać w przyszłości na budowanie domów jednorodzinnych. Bo tak jak Wam wspomniałem, w niedługim czasie będą wchodziły charakterystyki energetyczne budynku, czyli nasze budynki będą podzielone na klasy energetyczne od A do G, to już się dzieje najprawdopodobniej, ale co najgorsze, osoby, które mają takie klasy energetyczne G, będą miały jakiś czas na to, żeby swój budynek dostosować do klasy energetycznej najniżej, prawdopodobnie B. Więc to wszystko będzie kosztować sporo pieniędzy. A dlaczego uważam, że będzie tylko nielicznych stać na budowanie domków jednorodzinnych? Ano dlatego, że na tą całą termomodernizację, na modernizację tych wszystkich budynków, które będą właśnie podzielone na klasę energetyczną od A do G, będzie bardzo duże dofinansowanie szło i Polska dostanie 25 miliardów euro na ten cel, czyli jakieś 100 miliardów złotych. <clears throat> Najprawdopodobniej Najprawdopodobniej na dostosowanie się do tych klas energetycznych najwięcej dotacji dostają osoby najbiedniejsze, a osoby z klasy średniej, czyli ktoś, kto na przykład wybudował 5-10 lat temu budynek, bo miał na to kasę, więc zakładam, że to osoba z klasy średniej, będzie musiała to zrobić najprawdopodobniej na własny koszt. Być może dostanie jakiś kredyt tańszy, z tańszymi preferencjami, z lepszymi preferencjami, by mogła coś takiego dokonać. Ale skoro dostaniemy aż 25 miliardów złotych z Unii, plus pewnie jeszcze Polska coś wyłoży, będzie to oznaczało tylko to samo, co zresztą oznaczało kredyt 2% u deweloperów, który wszedł niedawno. Czyli jeżeli ten kredyt wszedł, to od razu ceny mieszkań podskoczyły, niwelując tym samym korzyść, jaką miałyby osiągnąć osoby, które taki kredyt dostaną. Czyli ja podejrzewam, że będzie dokładnie tak samo. Jeżeli dostaniemy te pieniądze z Unii na modernizację budynków i dostaną je osoby najmniej zamożne, które będą po prostu wynajmować ekipy budowlane, żeby im takie budynki modernizowały, będą kupywali materiał do modernizacji budynków, to wszystko będzie kosztowało duże pieniądze i będą ceny rosły. Skoro będzie popyt, będą rosły ceny i wyjdzie na to, że statystyczny Kowalski będzie miał problem z budowaniem domu jednorodzinnego, ponieważ te wszystkie ceny tak bardzo wzrosną. Dodatkowym czynnikiem przemawiającym za tym, że materiały budowlane będą rosły, jest to, że od 2029 roku będzie wprowadzone coś takiego, że budynki powyżej 2000 metrów kwadratowych, jeżeli będą budowane, będą musiały wykazać ślad węglowy, czyli ilość dwutlenku węgla zużytego na wybudowanie tego budynku i będą musiały ten ślad węglowy jakoś tam udokumentować. Oczywiście najprawdopodobniej po jakimś czasie wyjdzie to na budynki jednorodzinne, ale co to spowoduje? To też będzie miało swoje konsekwencje w firmach, które takie materiały budowlane produkują, dlatego że one także będą musiały w jakimś stopniu wykazywać to, że ich materiały budowlane są w taki sposób produkowane, że zużywają tyle i tyle węgla, więc ich koszt, jeżeli będą chciały zredukować tą ilość dwutlenku węgla, dzięki któremu zostanie ten ich materiał wybudowany, wyprodukowany, będą musiały podnosić koszta produkcji, żeby tę ilość dwutlenku węgla zminimalizować. Będą musiały oczywiście prowadzić papierologię, która też oczywiście kosztuje. W związku z tym to wszystko będzie nam drożeć i osoby, które będą chciały się w tamtym czasie budować, będą miały nie lada problem, nie lada wyzwanie, aby podołać finansowo, jeżeli chodzi o budowanie domu jednorodzinnego. Także takie jest moje zdanie na ten temat. Wszystko zmierza ku temu, że naprawdę mało kto będzie chciał budować.
dom jednorodzinny, bo będą takie wymagania. I jeszcze wrócę do charakterystyki energetycznej budynku, bo może to nie wybrzmiało, ale to będzie dotyczyło nie tylko domów jednorodzinnych, ale także budynków mieszkalnych, czyli na przykład mieszkań. A w związku z tym ta skala jest olbrzymia, czyli jeżeli gdzieś jest jakaś wspólnota, czy po prostu mieszkanie jakiekolwiek, to cały budynek także będzie musiał być termomodernizowany i będzie się musiał dostosować do obowiązujących przepisów. Więc jak widzicie, skala jest olbrzymia i biorąc pod uwagę ten wzrost kosztów energii elektrycznej, co również wpłynie na koszt produkcji materiałów budowlanych oraz koszt gazu, który też będzie rósł, który jak wiemy w Polsce chyba 80% przemysłu jest opartych na gazie. To wszystko plus klasy energetyczne budynku, plus ta renowacja, plus te dotacje, to wszystko bardzo drastycznie wpłynie na koszt wybudowania domu jednorodzinnego. I to tylko powiedzieliśmy o materiałach budowlanych, a nie wspomnieliśmy także o koszcie pracowników, którzy wiadomo, ZUS-y podnoszą, koszty życia rosną i wszyscy będą chcieli zarabiać więcej. I to wszystko się skumuluje w taki sposób, że wszystko będzie bardzo drogie, jeżeli chodzi o budynki jednorodzinne. Dobra, czy to znaczy, że ja jestem ogólnie przeciwny takim modernizacjom i uważam, że ta cała ekologia nie ma sensu? Nie do końca tak jest. Uważam, że to ma sens, ale to wszystko dzieje się w zbyt krótkim czasie, czyli mamy zbyt mało czasu na dostosowanie się do tych przepisów, bo charakterystyki energetyczne już wchodzą w tym roku prawdopodobnie i nie wiem, jak to będzie tam dokładnie egzekwowane, ale już od tego roku mają wejść te przepisy, ale te zmiany w ciągu 3, 4, 5 lat są zbyt dynamiczne i myślę, że bardzo ciężko będzie nam się do nich przystosować, ale Unia Europejska idzie na całość i twierdzą, że te przepisy wejdą. Miejmy tylko nadzieję, że nie uda im się to tak samo, jak to miało miejsce z autami elektrycznymi, które jak wiadomo ten przepis został troszeczkę przesunięty, to znaczy z zakazem aut spalinowych. Miejmy nadzieję, że to też będzie w jakiś sposób przesunięte, chociaż nie wygląda na to. I co w związku z tym, czy ja coś planuję zrobić, jeżeli chodzi o fotowoltaikę i ogrzewanie mojego domu i tak dalej? Tak jak powiedziałem w jednym z poprzednich nagrań, na razie nic nie planuję robić. Tak naprawdę nie wiem, jak bardzo wzrośnie koszt energii elektrycznej w moim domu, dlatego że na rachunki za energię elektryczną jest bardzo dużo składowych i to, że kilowatogodzina podrożeje znacznie, to wcale nie znaczy, że ten rachunek podrożeje tak samo proporcjonalnie co do wzrostu tej ceny za energię, za kilowatogodzinę. Czyli najprawdopodobniej wzrost wyjdzie około 60%. I tutaj prawdopodobnie osoby, które jeszcze przed 2022 rokiem założyły fotowoltaikę, na pewno na ten moment skorzystają.
Nie chcę tutaj straszyć, ale podejrzewam, że jak wszyscy już sobie pozakładamy tutaj fotowoltaiki i wszyscy będą mieć energię elektryczną z fotowoltaiki, to pewnie już wtedy jakiś podatek od tego nam wprowadzą, abyśmy nie mieli za dobrze, tak? Bo skoro najpierw nas przymuszają do tego, żeby to pozakładać, to kto później będzie płacił za podatki i energię elektryczną dla państwa? <laughs> Oczywiście pewnie znowu padnie to na osoby, które tą fotowoltaikę mają, ale to jeszcze oczywiście potrwa. I to takie moje tylko widzi mi się, więc nie bierzcie tego na poważnie. Być może tak będzie, być może tak nie będzie. Tak tylko sobie tutaj dopowiedziałem. No dobra, to wszystko w tym materiale. Daj znać w komentarzu, co o tym uważasz. Jeżeli ten materiał Ci się przydał, podobał, oszczędził czas, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia następnym razem. Cześć!